E, dzięki, dzięki za rękawiczki, dzięki za rękawiczki. Bo teraz wszystko, co to... Łosny gwint! Jasny gwint, patrz to! Ja pierniczę, to co to jest?
No to ja ci chyba to szczęście przynoszę.
Jasny gwint! Ej, Smoczy ogień!
Kurwa, smoczy ogień. Ja wam to pokażę tam na dole, kurwa, się wyświetla. <laughs> Ja pierdolę. Jaka schiza ten... <laughs> Patrzcie, kurwa, animacja. Co się na tym TikToku odpierdala, kurwa.
E, dzięki, dzięki za rękawiczki, dzięki za rękawiczki. Bo teraz wszystko, co to... Łosny gwint! Jasny gwint, patrz to! Ja pierniczę, to co to jest?
No to ja ci chyba to szczęście przynoszę.
Jasny gwint! Ej, Smoczy ogień!
Ja ci to szczęście przynoszę, Giorgio.
Ja. I ten, jeszcze na, jeszcze na bonusowe te punkty. Ale Marta, ty masz szczęście, nie?
To ty masz szczęście.
Kurwa.
E, powiem ci, że ja chyba za chwilę będę na, na drugim miejscu w rankingu albo na trzecim.
Jasny gwint. Smoczy ogień.
To dzięki mnie?
Yeah. Nie, dzięki tobie.
<laughs> O kurwa mać.
Jezu, ale super. <laughs> Cieszę się. Cieszę się twoim szczęściu.
E, me, mega big win, mega poczekaj. A, e, dziękuję pa, panie Jakub.
Mega mi kurwa.
Bo to chyba był, poczekaj, bo tutaj to jest
Zestrał się, kurwa.
Ale w ogóle
pisane.
Nie, ja kurwa kocham ten wynalazek, że Poe jest w nocy i leci ten Giorgio. Ja pier... To jest hit.